Grzechu. Teraz jednak nie mają usprawiedliwienia dla swego grzechu. dwadzieścia trzy. Kto mnie nienawidzi, ten i Ojca mego nienawidzi. dwadzieścia cztery. Gdybym nie dokonał wśród nich dzieł, których nikt inny nie dokonał, nie mieliby grzechu. Teraz jednak widzieli je, a jednak znienawidzili i mnie, i Ojca mego. dwadzieścia pięć. Ale to się stało, aby się wypełniło słowo napisane w ich prawie, nienawidzili mnie bez powodu. dwadzieścia sześć. Gdy jednak przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie. dwadzieścia siedem. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. jeden. To wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. dwa. Wyłączą was z synagogi. Owszem, nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. trzy. Będą tak czynić, bo nie poznali ani Ojca, ani mnie. cztery. Ale powiedziałem wam o tych rzeczach, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, pamiętali o nich, że ja wam to powiedziałem. Tego jednak nie powiedziałem wam od początku, ponieważ byłem z wami. pięć. Teraz zaś idę do tego, który mnie posłał, a nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz? sześć. Ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. siedem. Jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście. Bo jeżeli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was. A jeżeli odejdę, poślę go do was. osiem. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. dziewięć. O grzechu, bo nie wierzą we mnie. dziesięć. O sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. jedenaście. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. dwanaście. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz jeszcze znieść nie możecie. trzynaście. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy. I oznajmi wam rzeczy przyszłe. czternaście. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. piętnaście. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. szesnaście. Jeszcze chwila, a nie będziecie mnie oglądać, i znowu chwila, a ujrzycie mnie. siedemnaście. Wówczas niektórzy z jego uczniów mówili między sobą, co to znaczy, co nam mówi, chwila, a nie będziecie mnie oglądać, i znowu chwila, a ujrzycie mnie, oraz, idę do Ojca? osiemnaście. Powiedzieli więc, co znaczy ta chwila, o której mówi? Nie rozumiemy tego, co mówi.
dziewiętnaście. Jezus poznał, że chcieli go pytać, i rzekł do nich, pytacie się jeden drugiego o to, że powiedziałem, chwila, a nie będziecie mnie oglądać, i znowu chwila, a ujrzycie mnie? dwadzieścia. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. dwadzieścia jeden. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek narodził na świat. dwadzieścia dwa. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę, i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. dwadzieścia trzy. W owym zaś dniu o nic mnie nie będziecie pytać. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, o cokolwiek byście prosili Ojca, da wam w imię moje. dwadzieścia cztery. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje, proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. dwadzieścia pięć. Mówiłem wam o tych sprawach w przypowieściach. Nadchodzi godzina, kiedy już nie będę wam mówił w przypowieściach, ale całkiem otwarcie oznajmię wam o Ojcu. dwadzieścia sześć. W owym dniu będziecie prosić w imię moje, i nie mówię, że ja będę musiał prosić Ojca za wami. dwadzieścia siedem. Albowiem Ojciec sam was miłuje, bo wyście mnie umiłowali i uwierzyli, że wyszedłem od Boga. dwadzieścia osiem. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat, znowu opuszczam świat i idę do Ojca. dwadzieścia dziewięć. Rzekli uczniowie Jego, patrz. Teraz mówisz otwarcie i nie opowiadasz żadnej przypowieści. trzydzieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie trzeba, aby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. trzydzieści jeden. Odpowiedział im Jezus, teraz wierzycie? trzydzieści dwa. Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że się rozproszycie każdy w swoją stronę, a mnie zostawicie samego. Ale ja nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. trzydzieści trzy. To wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę, jam zwyciężył świat. jeden. To powiedział Jezus, a podniósłszy oczy ku niebu, rzekł, Ojcze, nadeszła godzina. Otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył dwa, i aby mocą władzy udzielonej mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których mu dałeś. trzy. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga, oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. cztery. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. pięć. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie pierwej, zanim świat powstał.
sześć. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali słowo Twoje. siedem. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. osiem. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem, oraz uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. dziewięć. Ja za nimi proszę. Nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. dziesięć. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje, i w nich zostałem otoczony chwałą. jedenaście. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. dwanaście. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął z wyjątkiem syna zatracenia, aby się spełniło Pismo. trzynaście. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. czternaście. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. piętnaście. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. szesnaście. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. siedemnaście. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. osiemnaście. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. dziewiętnaście. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. dwadzieścia. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie. dwadzieścia jeden. Aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. dwadzieścia dwa. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. dwadzieścia trzy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. dwadzieścia cztery. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. dwadzieścia pięć. Ojcze sprawiedliwy.
Świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. dwadzieścia sześć. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mi umiłowałeś, w nich była i ja w nich. jeden. To powiedziawszy Jezus wyszedł z uczniami swymi za potok Cedron. Był tam ogród, do którego wszedł on i jego uczniowie. dwa. Także i Judasz, który go wydał, znał to miejsce, bo Jezus i uczniowie jego często się tam gromadzili. trzy. Judasz, otrzymawszy kohorty oraz strażników od arcykapłanów i faryzeuszów, przybył tam z latarniami, pochodniami i bronią. cztery. A Jezus, wiedząc o wszystkim, co miało na niego przyjść, wyszedł naprzeciw i rzekł do nich: kogo szukacie? pięć. Odpowiedzieli mu: Jezusa z Nazaretu. Rzekł do nich Jezus: ja jestem. Również i Judasz, który go wydał, stał między nimi. sześć. Skoro więc rzekł do nich: ja jestem, cofnęli się i upadli na ziemię. siedem. Powtórnie ich zapytał: kogo szukacie? Oni zaś powiedzieli: Jezusa z Nazaretu. osiem. Jezus odrzekł: powiedziałem wam, że ja jestem. Jeżeli więc mnie szukacie, pozwólcie tym odejść. dziewięć. Stało się tak, aby się wypełniło słowo, które wypowiedział: nie utraciłem żadnego z tych, których mi dałeś. dziesięć. Wówczas Szymon Piotr, mając przy sobie miecz, dobył go, uderzył sługę arcykapłana i odciął mu prawe ucho. A słudze było na imię Malchos. jedenaście. Na to rzekł Jezus do Piotra: schowaj miecz do pochwy. Czyż nie mam pić kielicha, który mi podał Ojciec? dwanaście. Wówczas kohorta oraz trybun razem ze strażnikami żydowskimi pojmali Jezusa, związali go trzynaście, i zaprowadzili najpierw do Annasza. Był on bowiem teściem Kajfasza, który owego roku pełnił urząd arcykapłański. czternaście. Właśnie Kajfasz poradził Żydom, że warto, aby jeden człowiek zginął za naród. piętnaście. A szedł za Jezusem Szymon Piotr razem z innym uczniem. Uczeń ten był znany arcykapłanowi i dlatego wszedł za Jezusem na dziedziniec arcykapłana. szesnaście. Podczas gdy Piotr zatrzymał się przed bramą na zewnątrz. Wszedł więc ów drugi uczeń, znany arcykapłanowi, pomówił z odźwierną i wprowadził Piotra do środka. siedemnaście. A służąca odźwierna rzekła do Piotra: czy może i ty jesteś jednym spośród uczniów tego człowieka? On odpowiedział: nie jestem. osiemnaście. A ponieważ było zimno, strażnicy i słudzy rozpaliwszy ognisko stali przy nim i grzali się. Wśród nich stał także Piotr i grzał się. dziewiętnaście. Arcykapłan więc zapytał Jezusa o jego uczniów i o jego naukę.
dwadzieścia. Jezus mu odpowiedział, ja przemawiałem jawnie przed światem. Uczyłem zawsze w synagodze i w świątyni, gdzie się gromadzą wszyscy Żydzi. Potajemnie zaś nie uczyłem niczego. dwadzieścia jeden. Dlaczego mnie pytasz? Zapytaj tych, którzy słyszeli, co im mówiłem. Oto oni wiedzą, co powiedziałem. dwadzieścia dwa. Gdy to powiedział, jeden ze sług obok stojących spoliczkował Jezusa, mówiąc, tak odpowiadasz arcykapłanowi? dwadzieścia trzy. Odrzekł mu Jezus, jeżeli źle powiedziałem, udowodnij, co było złego. A jeżeli dobrze, to dlaczego mnie bijesz? dwadzieścia cztery. Następnie Annasz wysłał go związanego do arcykapłana Kajfasza. dwadzieścia pięć. A Szymon Piotr stał i grzał się. Powiedzieli wówczas do niego, czy i ty nie jesteś jednym z jego uczniów? On zaprzeczył mówiąc, nie jestem. dwadzieścia sześć. Jeden ze sług arcykapłana, krewny tego, któremu Piotr odciął ucho, rzekł, czyż nie ciebie widziałem razem z nim w ogrodzie? dwadzieścia siedem. Piotr znowu zaprzeczył i natychmiast kogut zapiał. dwadzieścia osiem. Od Kajfasza zaprowadzili Jezusa do pretorium. A było to wczesnym rankiem. Oni sami jednak nie weszli do pretorium, aby się nie skalać, lecz aby móc spożyć Paschę. dwadzieścia dziewięć.